Moja droga pogłębiarko, chciałbym wam przedstawić jednego z takich jezuitów, który mnie w życiu bardziej inspirował, Rafał Huzarski. Ruszymy z nowym cyklem pod tytułem Aktualny. <laughs>
Chciałem wam powiedzieć, że, że Daniel na takim stołku teraz stoi.
No bo normalnie to by tak.
Żeby, żeby nie... Dobra, aktualny. Aktualny to będzie taki cykl, w którym ja będę mówił o bardzo różnych rzeczach, o których aktualnie od ludzi słyszę, jako o sprawach aktualnych. Nie wiem, że taka pora roku, że wybory, że y, coś się stało, że brzuch kogoś boli, ale nie jedną osobę, tylko trzy naraz. To są aktualne sprawy, niekoniecznie takie, o, o których czytamy gdzieś tam w internecie czy słuchamy. I każda z tych spraw tak naprawdę moim zdaniem ma taką bardzo głęboką warstwę duchową. Duchowość jest we wszystkim, Pan Bóg jest we wszystkim i ja ze zwykłych, aktualnych spraw chcę spróbować wyciągnąć te głębsze sprawy.
Więc zapraszamy na pogłębiarkę kolejny jezuita. Naprawdę polecam.
<laughs> Dzięki.